Witam. Dziś dowiesz się, jak tworzyć animacje dla postaci. Zapraszam do oglądania. Przygotowałem już kilka grafik. Umieściłem je w folderze John obok skryptu. Jest tu obrazek Johna stojącego w miejscu, skaczącego oraz animacja chodzenia. Składa się z 6 klatek. Zacznę oczywiście od wczytania tych grafik za pomocą pygame image load. Pierwszy obrazek do jednej zmiennej, skok do drugiej. Animację chodzenia wczytam do listy. Można to zrobić w ten sposób, ale ja użyję list comprehension. Jeśli nie wiesz co to, nagrałem o tym odcinek, możesz go sprawdzić. Być może zauważyłeś, że te pliki mają bardzo podobne nazwy, różnią się tylko cyfrą na końcu. Mogę więc stworzyć pętlę liczącą od 1 do 6. Na liście będą funkcje pygame image load, a argumentem będzie ścieżka do plików. Ale jako cyfrę podam zmienną x. Ten kod zadziała tak samo jak zwykła lista. Właściwie to ta zwykła grafika zastąpi poprzednią i to z niej będą pobierane wymiary. Obrazki wczytane, teraz potrzebuję już tylko kilku ifów, żeby ożywić Johna. Przejdę do funkcji draw. Najpierw sprawdzę, czy John skacze. Mam już utworzoną zmienną jumping, więc nie będzie to trudne. Jeśli nie skacze, sprawdzę, czy prędkość w poziomie jest różna od zera. To oznaczałoby, że John chodzi po ziemi. Jeśli ani jedno, ani drugie nie jest prawdziwe, to zapewne stoi w miejscu. W pierwszym i trzecim przypadku wystarczy narysować odpowiednią grafikę. Do animacji chodzenia będzie mi potrzebna zmienna mówiąca, która klatka animacji ma być narysowana. Zmienna ta będzie się zwiększać o 1 tutaj. Jeśli będzie większa od 5, wróci do zera. Przy użyciu tej zmiennej skrypt będzie wiedział, którą grafikę z listy ma wybrać. Zobaczmy, jak to wygląda. Wszystko działa, chociaż animacja chodzenia jest zbyt szybka. Jednym ze sposobów na jej spowolnienie jest zwiększenie zmiennej o jakiś ułamek zamiast o 1. Teraz muszę jednak zaokrąglić wartość tutaj. Przyda mi się do tego zaokrąglanie w dół z biblioteki math.
Teraz ta animacja wygląda lepiej. Kolejnym problemem jest to, że John, idąc w lewo, robi moonwalk. Aby temu zaradzić, mógłbym utworzyć kolejne obrazki, tyle że odwrócone w lewo. Jednak lepiej będzie użyć funkcji flip, która pozwoli na odbicie grafiki. Przyjmuje trzy argumenty. Zmienianą grafikę, w moim przypadku to, co zwróci, image load, następnie true, jeśli grafika ma się odbić w poziomie, a potem true, jeśli ma zostać odbita w pionie, więc ja zostawię tu false. To samo dla drugiej grafiki. Dla animacji stworzę nową listę i podobnie jak poprzednio użyję funkcji flip. Ta linijka kodu staje się naprawdę skomplikowana. Muszę uważać, żeby nie ominąć żadnego nawiasu. Dodam do tej klasy atrybut direction, który będzie przechowywał aktualny kierunek Johna. Załóżmy, że 1 oznacza prawo, a 0 lewą stronę. Wewnątrz draw sprawdzę, w którą stronę zwrócony jest John, i odtworzę odpowiednią animację. Natomiast w tick ustawię direction zależnie od tego, czy prędkość w poziomie jest ujemna, czy dodatnia. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że dowiedziałeś się kilku nowych rzeczy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.